Dobra. Widać? Widać, dobra. Ja mam problem z tym, z kamerą ustawioną. Nie mogę ustawić normalnie kamery. Muszę myśleć, myśleć. Dobra, dawaj to. A. No już, zaczyna się. Nie, ja nie zbawię, jak coś, jak coś. To ty tak się kryjesz na shifcie. Boże, co ty tak kryjesz się na shifcie? Co się boisz? Boże. Proszę pana, czy pan się czegoś boi? Bo ja zaraz się nie zostawię tam. Sima. Ty do mnie nie piszesz tak. Olek. Piesku. Uspokój się, bo ty nie chodzisz na dwóch nogach. Boże. To naprawdę? Naprawdę żartujecie sobie? Naprawdę, panie wąsaczy? Boże. Jakie ty masz włosy? Hmm. <coughs> Nie no, bycie Steve'em. Bycie Steve'em. To jest jakiś żart. Dobra. Dobra. To to. Boże, naprawdę. Ty naprawdę żartujesz sobie.
Coś to czerwony to jest Steve nasz kochany. Nie no, ja, ja lubię Steve'y, jakie wąsy mają. Wiadomo, oczywiście ich nie wyzywam jak coś. To będę musiał dokupić sobie wełnę. Boże, kurde, akurat musiało mi zabraknąć tej wełny. Dobra. Poranny slot. Ten, tyk, tyk, ty, ty. No dobra, już przestaję, przestaję, proszę pana. Żeby się nawet nikt nie chce na mnie craftingu nawet zrobić. I nikt nie chce mi oczywiście pomóc. Idę po prostu na szmaragdy zrobić sobie zbrojkę. Teraz sobie nawet zbrojkę. Zaraz im dam normalnie. Ja umiem dobrze klikać, dlatego. Dlatego mi się wszystko udaje. Ja, ja klikam szybko po prostu. Eee, nie pytajcie się po prostu, dlaczego tak potrafię. Boże, jak ja się boję, ja, ja obawiam się swoje życie. Boże. No nie! Jak z takiej odległości? To się chyba... On się chyba... On chyba cheaty ma, bo Ruta może mieć. Kurde, nie zabiera się nikomu. Nikomu się nie zabiera. Chuju, naprawdę musiałeś, musiałeś mi tutaj zrobić tak, żeby spadł. Dawaj mi diament, dawaj mi diament, dawaj mi diament. A, żółty już. Żółci to mają, żółci to mają powalone. Znaczy nie, nie mówię tak, żeby po prostu, że po prostu mają tak, że po prostu, po prostu już nie mają szans. Dobra. Dobra. Dawaj mi to. Dawaj mi tu. No nie. Boże. No nie. Nie. <laughs> Co ja robię? Co ja robię ze swoim życiem?
Powiedzcie mi. Deski są kupię. Oj, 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 no to ja... No to ja tak buduję. Ja tak buduję. Boże. Naprawdę? Wy serio sobie żartujecie?
Jakiego typu dziewczyną jest?
Żadnymi, bo ja nie jestem dziewczyną. Burzy! Morski! Zaraz ci! Kurde! No nie, no nie! Czemu? Ja nawet wam nic nie zrobiłem do takiego tegoż. Burzy! No oczywiście. Chodź tu. Kurde, daj mi tu! No. Powiedzcie mi, że ktoś tam jeszcze był. No.
To najniebezpieczniejsze. Jaka muzyka podoba ci się najbardziej?
Dawaj mi to.
Jest taka dorosła.
Dobra. Mm. Zbierajcie sobie, a ja idę walczyć.
Ha, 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 ha,
Mm, spokojnie. Spokojnie, to tylko są gotowe walczyć. Kurde. Naprawdę. U. Dobra, zaryzykuję. Dawaj.
Jak wyglądałby SpongeBob?
Nie! Menu mi się odpaliło. Sześć szmaragdów stracić tak. Kurde, proszę mi nie otwierać menu, ja nawet nie kliknąłem escape. Ale naprawdę musicie taką muzykę puszczać.
Nigdy nie rób tego na pustyni. Koniecznie musisz to sprawdzić, majster.
Koniecznie musisz sprawdzać, czy jesteś dobrym człowiekiem, czy jesteś złym człowiekiem. Rób te łóżko, bo zaraz zostanę zniszczony. Boże.
Skalmar to był mój nowy licznik
To jest karne. Ja bym chciał najnowszy generator. Albo iPhone'a, bo jak nagrywasz? A ty masz iPhone'a Pro Max. Dawaj, to i Max. Mam już. Naprawdę. Czemu ja nie zbieram tych szmaragdów tutaj, skoro one tu lecą? Zaraz wam dam. Jak nie będziecie pilnować tego, co robicie. No nie no, kurde! Czy ja muszę jajo mosty kupować cały czas? Kurde, ty musisz. Musisz. Czego nie mówi gracz Minecrafta? No wszystko mówi gracz Minecrafta. Klaszcz. Boże. Czemu ja kupiłem jedno jajko? Boże. Ja chyba sobie robię na dół. Jesus. To chociaż tyle. Kurde, ty, do tego mostu. Teraz nie mogę zginąć. O Jano. Wujanie. Nie, czekaj. Proszę. Ja się boję, bo ja łóżka nie mam. No oczywiście. Filip, jak ty te łóżko robisz? To znaczy mosty.
Jajomo.
Nie, nie pytaj się po prostu.
No jajomo.
Ile mam szmaragdów? Powiedz mi. Dobra, kupuję swoje mosty najwyżej.
Jaki masz kolor?
Niebieski oczywiście, nie zielony. No, musiał się trafić. Dobra. Dawaj mi tego żelaznego golema. Klocale normalnie. Ja, ja jestem przygotowany na walkę. Znaczy nie do końca.
A tata powie ja.
Okej. Boże. Zaraz wam dam. Myślałem, że to już jest ten, żółty. Tam jest żółty. Czemu bym...
Boże. Chodź tu. Ty myślałeś, że co? Nie! Nie, on mnie zepchnął! Za chwilę zobaczymy, jak ta gra się skończy.
Tak.
Boże, te jaj, te kule ognia są najgorsze. Nie! Dobra, przegrana. Dobra, Jan. Jan, graj. Boże. Czemu sobie nie, urząd- nie usiądziesz? Jaki wąsaty w ogóle. Boże. Czemu ja mam zawsze przewrócone krzesło?
Mam stary.
No, a, a nic.
Sama.
A nic, graj sobie. Graj sobie! Graj sobie! Czemu mi zawsze na kamerę musisz zaglądać? Co, chcesz widzieć swoich widzów? Pokaż im się. Zobaczymy. Pokaż im się! Chcę zobaczyć swoją twarz, napisali mi. Me, me. Kamera mi uznaje, że ten właśnie w Minecrafcie to jest człowiek prawdziwy.
Boże. Tak. Ty jesteś... Ty na pewno jesteś człowiekiem, bo mi też się wyświetla. Jako portret. Chcę mi portret <laughs> przez to zrobić. O, czemu, czemu mi się kamera mazuje? O, teraz widać. Mm. Jak się oddalam, to coś słabo widać, a jak to jest blisko, to ten. Jan, Jan, ale graj. Ty naprawdę sądzisz, będziemy to oglądać w nocy?
No, no.
Tu, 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 tu.
Jan.
Nie no, Staś! Boże cię, jak ty, jak ty to robisz? Ja tak nie potrafię, naucz mnie. O. Boże. O nie no, chodźcie do tych widzów. Nie no, widzów, nie, graczy. Boże.
A to jest, a to jest!
Jak ty to robisz?
Da, da!
Zniszcz po prostu.
Ej, ej, ej!
Mm.
Ja nie, ja jestem.
<laughs> Tak się właśnie zachowuje Jaś, gdy umiera. Dobra. O, coś. Czemu miecz upuściłeś? No i właśnie Jan. Co zrobisz, gdy umierasz? Robisz to! Nie stukaj już. Dobra, przestań. Dobrze, żeby nic to nie włączyło.
Z jednego z największych serwerów Minecraft w Polsce. Grałem od jakiegoś czasu na jednym z największych polskich serwerów Minecraft. Tam spędzałem Praktycznie
Boże. Ale Staś, nie potrzebujemy muzyki. Jan! Buduj się normalnie. Ale teraz utknąłeś. A, twoje łóżko zostało zniszczone.
Boże.
Dobra. Boże.
O!
Dobra, nie stukaj klawiaturą.
No ty tak.
No tak, ale na chwilę. Nie stuka się klawiaturę, bo potem się niszczy. Ja to robię na odpowiedzialność, wiesz? Boże, uważaj! Widzowie nie chcą widzieć, że przegrywasz cały czas. Dobra, fajna muzyka, może być. Ale i tak nie chciałem muzyki do mojej wideo. Boże. No, uważaj tylko, żebyś nie przegrał. Łóżko zostało zniszczone. Mm. Mm.
A jaką mam karę?
No bo po śmierci tracisz jeden poziom. Masz coś? Możesz sobie kupić żelazną zbroję. Nie?
Ja tam.
No.
No. Tak.
Jak też, to właśnie Staś sobie puszcza. Nie, nie, nie. Boże.
No, no!
Jednorożci dam, no, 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 no. Nie. Przecież masz diamenty, to sobie coś za nie kup. Nie kupisz sobie ulepszenie generatora, żeby nie mieć właśnie ten większy drop.
Czemu mama to?
Obsydian. Co, obsydian? No bo jest najlepszy w grze, przez to dostajesz wszystko, co chce. Na przykład obsydian. U, diament. Ciekawe, co z nim zrobisz. Dobra, już nie mamy muzyki. Uważaj tylko. O.
Ta. To, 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 to,
Nie no, jest.
Ta.
Dobra.
To, to.
No dobra, to będę czekać. Ajajaj. A czemu nie?
Rzucaj butelką, bo wyleje się na podłogę.
Właśnie ja się nie mam. O, wraca.
Ta, ta, ta,
Ten można zobaczyć, już wrócił. Więc zobaczmy jego grę. Kieszonkowa wieża. Po co stawiasz wieżę? Że co, przejąłeś ten teren? O.
Czemu ja mam?
No bo ktoś ci zniszczył. Dobra. Nie
Ja i tami.
Do domu. Tam, gdzie już są, czekają. Nie. Boże, czemu ty stawiasz? Diament. O, właśnie. Zostałeś sam jak ktoś.
Czemu?
No bo ktoś wszyscy zginęli.
Ja daleko mam.
Proszę, uważaj, bo tracisz serca.
I to tam.